W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Ekspedyt pełnił obowiązki jako naczelny wódz Legii Piorunującej w wojsku cesarza Dioklecjana. Stan wojskowy wystawiony jest na rozliczne niebezpieczeństwa tak ciała, jak i duszy, a przez częste okazje do grzechu na utratę łaski. Lecz święty Ekspedyt nie tylko jej nigdy nie utracił, owszem prowadził budujące życie, przez które pociągał drugich do Boga. Święty Ekspedycie, uproś mi tę łaskę, abym zawsze był zadowolony z położenia, w jakim mnie opatrzność postawiła. Niech za Twym przykładem wypełniam jak najsumienniej obowiązki mego stanu, bo tylko tym sposobem mogę się uświęcić. Uproś i tę łaskę. Módl się za nami, święty Ekspedycie, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. O Panie, który wysłuchujesz prośby ufnych i pokornych, błagam Cię, użycz mi za przyczyną świętego męczennika Ekspedyta tę łaskę naglącą, na której mi tak bardzo zależy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Królowo Męczenników, módl się za nami. Święty Ekspedycie, niezłomny bohaterze wiary, módl się za nami. Święty Ekspedycie, wierny aż do zgonu, módl się za nami. Święty Ekspedycie, który straciłeś wszystko dla pozyskania Jezusa, módl się za nami. Święty Ekspedycie, który chłostany byłeś rózgami, módl się za nami. Święty Ekspedycie, który zginąłeś chwalebnie od miecza, módl się za nami. Święty Ekspedycie, który otrzymałeś koronę sprawiedliwości obiecaną tym, którzy Boga kochają, módl się za nami. Święty Ekspedycie, patronie młodzieży, módl się za nami. Święty Ekspedycie, patronie uczących się, módl się za nami. Święty Ekspedycie, wzorze żołnierzy, módl się za nami. Święty Ekspedycie, patronie podróżnych, módl się za nami. Święty Ekspedycie, rzeczniku grzeszników, módl się za nami. Święty Ekspedycie, opiekunie chorych, módl się za nami. Święty Ekspedycie, pocieszycielu strapionych, módl się za nami. Święty Ekspedycie, pomocniku w naglących sprawach, módl się za nami. Święty Ekspedycie, który nauczasz, byśmy sprawy zbawienia do jutra nie odkładali, módl się za nami. Święty Ekspedycie, opiekunie w godzinę śmierci, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Ekspedycie, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Łaskawy i wszechmogący Boże, wieczna słodyczy Ciebie kochających, dzielna tarczo nadziei w Tobie pokładających, proszę Cię, przez zasługi i przyczynę świętego Ekspedyta, męczennika Twego, nie gardź naszymi prośbami, ale racz je łaskawie wysłuchać. Amen.